Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym filmie. Ja mam na imię Ania i z zawodu jestem makijażystką. Witam serdecznie wszystkie nowe osoby na moim kanale, bo w ostatnim czasie sporo Was tutaj przybyło, co mnie oczywiście bardzo cieszy. A w dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać takie moje top 3 podkłady, które zawsze muszę mieć ze sobą w kufrze i jeśli na przykład muszę swój kufer ograniczyć do minimum, to właśnie te trzy podkłady na pewno się w nim znajdą. Oczywiście to nie są wszystkie podkłady, które wożę ze sobą i również mam je w różnych kolorach. Natomiast jeśli chodzi o moją pracę na klientkach, to ja z reguły mieszam podkłady ze sobą. I pamiętajcie też, że na trwałość podkładu nie wpływa tylko sam podkład, ale również to, w jakim stanie jest nasza cera, co użyjemy pod ten podkład i jak go utrwalimy. Te trzy podkłady, które ja Wam dzisiaj pokażę, według mnie są naprawdę bardzo trwałe i też nadają się do różnych typów cery. Także jeśli jesteście ciekawi, co dla Was przygotowałam, to oczywiście zapraszam Was do oglądania. Na początek pewnie Was nie zdziwię, ale jest to Estee Lauder Double Wear. Ja, słuchajcie, jak zaczynałam pracę, to ten podkład kosztował chyba 129 zł. Teraz kosztuje 189, także naprawdę sporo podrożał. I to jest podkład, w którym nie znajdziecie pompki. Możecie sobie oczywiście tą pompkę dokupić, albo w Estee pasuje tutaj też pompka z Clinique'a i pompka z Maca. Natomiast koszt takiej pompki to jest dodatkowe 25 zł. I ja kiedyś zainwestowałam w pompki do wszystkich kolorów, jakie posiadałam. Natomiast te pompki bardzo szybko mi się zapchały, także teraz już nie inwestuję w pompki, po prostu wylewam sobie odrobinkę albo wyciągam szpatułką. Ja tutaj złapałam akurat kolor 1W0, czyli mega jasny w ciepłej tonacji. Jeśli chodzi o ten podkład, to mamy mega szeroką gamę kolorystyczną, także jest w czym wybierać. I co? To jest taki podkład szpachla, czyli mega trwały, mega kryjący, natomiast można nim też uzyskać delikatne wykończenie. Wszystko zależy od tego, jaki sposób aplikacji wybierzecie i jak przygotujecie skórę pod spód, w jakiej ilości go nałożycie oczywiście. Natomiast jest to podkład, który naprawdę przetrwa wszystko, jest ultra trwały, ale też jest ciężki, także ja nie zalecam go raczej do cery suchej. Bardziej używam go na cerach tłustych i mieszanych i naprawdę z dobrym pudrem, nawet na cerze tłustej potrafi przetrwać długie, długie godziny. Myślę też, że jest to podkład, który każdy zna albo przynajmniej kiedyś o nim słyszał.
Także taki na większe wyjścia polecam. Na co dzień niekoniecznie, bo on ma taką dość wysuszającą formułę i może zapychać, natomiast na większe wyjścia warto mieć w swojej kosmetyczce. Kolejny podkład, on już jest trochę lżejszy. To jest podkład Studio Skin z Smashboxa. On według producenta ma trzymać się 24 godziny, także też jest to super trwały podkład. Natomiast on jest trochę lżejszy od Estee Lauder. Fajnie sprawdza się na skórze mieszanej, normalnej. Na tłustej, no tutaj bym trochę uważała, natomiast też zaaplikowany na odpowiednią bazę i przypudrowany odpowiednim pudrem będzie w stanie się naprawdę mega długo utrzymać. I ten podkład ma również bardzo szeroką gamę kolorystyczną. Dostaniecie go w Sephorze i zaraz sobie sprawdzimy, ile on kosztuje. Jego cena to jest 159 zł i on teraz zmienił trochę szatę graficzną. Ja mam tą wersję tutaj akurat złapałam w starym opakowaniu. To jest taki mój podkład, który ja również bardzo lubię używać na sesjach zdjęciowych, bo on przepięknie się fotografuje. Kosmetyki Smashboxa właśnie są skierowane pod sesje zdjęciowe, także nie dość, że jest mega trwały, to jeszcze przepięknie się fotografuje, także ja Wam serdecznie polecam. Jeśli chodzi o Estee Lauder, to on mega szybko zastyga i trzeba z nim naprawdę bardzo szybko pracować. Smashbox też dość szybko zastyga, także tutaj musicie pracować z tymi podkładami bardzo szybko, ale przez to, że one zastygają, są też mega trwałe. I ostatni podkład, jaki Wam pokażę, to jest podkład już troszkę tańszy i to jest podkład Kiko. Kiko Insta Moisture. Niestety marka Kiko nie jest dostępna już stacjonarnie, także musicie go sobie zamówić w internecie. On jest dostępny poza stroną Kiko na Zalando, także możecie sobie tam zobaczyć. Gama kolorystyczna jest również dość szeroka. Ja tutaj mam kolor... Niestety się wytarł, także Wam nie powiem, ale chyba to jest 1.5N z tego co kojarzę i on jest właśnie taki fajny, jasny. Ten podkład ja bardzo lubię do cery normalnej, suchej. Na pewno nie do cery problematycznej, dlatego że on nie ma jakiegoś szałowego krycia i na cerze tłustej też on nie utrzyma się zbyt długo. Natomiast pamiętajcie, żeby podkład dopasowywać do rodzaju swojej cery, bo na przykład Estee totalnie się nie sprawdzi na suchej skórze, zrobi Wam naprawdę na twarzy masakrę, także jeśli macie suchą skórę, to polecam Wam coś lżejszego i właśnie Kiko jest takim produktem. To jest podkład, który również przepięknie wygląda na zdjęciach. Ja go bardzo często mieszam z tym Smashboxem i one dają cudowny efekt razem. Naprawdę bardzo serdecznie Wam polecam ten podkład i on też jest trochę tańszy, bo on kosztuje 69 zł, także powiedzmy sobie, że jest to przystępna cena. Jedyny minus tego podkładu to jest jego pompka, bo ona się bardzo mocno zacina, przynajmniej u mnie w tej sztuce, bo mam jeszcze jeden w ciemniejszym kolorze i tam nie mam tego problemu. Natomiast ten w ciemniejszym kolorze jest trochę mniej zużyty niż ten, bo tego już kończę. I naprawdę bardzo serdecznie Wam polecam ten podkład, bo wygląda na skórze obłędnie. Delikatnie zastyga, ale to wykończenie jest takie ultra naturalne i też świetnie nadaje się właśnie do mieszania z innymi podkładami. Bardzo fajnie współgra z różnymi podkładami, także ten podkład już też niejednokrotnie widzieliście na moim kanale i ja Wam go serdecznie polecam. I to są takie moje trzy podkłady must have, które muszę ze sobą wozić. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jakie są Wasze ulubione podkłady. I mogą to być podkłady i drogeryjne, i wysokopółkowe. Jestem strasznie ciekawa, co używacie, co lubicie i oczywiście dopiszcie też, jaki macie rodzaj skóry, bo jest to dla mnie bardzo ważne. Jeśli też chcecie więcej takich perełek z mojego kufra, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że zobaczymy się następnym razem. Do zobaczenia, cześć!